Liebe Freunde, erstens ein großes Dankeschön. Danke für alles.
Wiem, że kochacie Zielony Ład.
Wie ich schon gesagt habe, alle schätzen eure Geduld.
Witaj na BaldTV.
Volkspartei. Drei herausragenden Frauen in unseren eigenen Reihen. Volkspartei.
To, co wam mówiłem na początku, to jest właśnie ten, to jest szef Zielonych, współszef, razem z tą Ricardą Lang, która tam widzieliście w tej sukni takiej jak worek na kartofle. Tu też napisane, nie ma żadnego dyplomu, nie pracował, dostaje piętnaście tysięcy euro miesięcznie. Zielony fachowiec u Lanza, nie? Lanz to jest ten gostek tu.
Wie viele Ladepunkte haben wir in Deutschland?
Weiß ich nicht.
Ile punktów ładowania mamy w Niemczech?
Letztes Jahr haben wir wie viele gebaut, neu?
W ostatnim roku ile nowych zbudowaliśmy?
Was würden Sie schätzen?
Haben Sie ja gerade schon mal gefragt, ich weiß es nicht.
Okay, anders gefragt, wie viele Elektroautos müssen...
Dobra, inaczej zapytam. Ile samochodów elektrycznych musimy każdego roku wprowadzić na rynek, żeby dać radę z tymi piętnastoma milionami do dwa tysiące...
Ich einen Knopf im Ohr, würde ich jetzt einen Telefonjoker
Nee, nee.
A pan tutaj żartuje, że gdyby miał guzik, to by zadzwonił do Jokera, poprosił Jokera, lub tam telefon ostatniej szansy, tak jak z tego programu Milionerzy czy coś. Aha, do dwa tysiące trzydziestego. Kumacie, on mu zadał totalnie proste pytanie. On, on powiedział, ile musimy samochodów wprowadzić na rynek, żeby udało nam się piętnaście milionów do dwa tysiące trzydziestego wprowadzić, czyli rozumiem, że półtora miliona, ale tu zgubiłem troszeczkę rachubę. Ilość punktów ładowania trzynaście tysięcy, że dostał przed chwilą od reżyserki. No i to są rzeczywiście ludzie, którzy o niczym nie wiedzą, nigdy nie pracowali.
Ist unfassbar.
Ale widzicie, zauważcie przede wszystkim, że ludzie zazwyczaj wstydzą się, zawstydzają się, jak czegoś nie wiedzą przed kamerami.
Znaczy ja nie, nie mam oporów niestety, nie, nie mam kompleksów.
I tu zauważcie, że tak samo on, jak i ta Lang, no ta Lang to się chyba jakby troszkę zawstydzała, ale na przykład ta BAERBOCK to w ogóle się nie zawstydza. Ona po prostu jedzie, ona myśli, że wszyscy są tacy jak ona, tylko ci inni lepiej świrują, a ona jeszcze się musi poduczyć. Ale tak jak słyszałem, oni generalnie myślą, że oni wszyscy, że, że jeżeli ty niewiele gadasz, niewiele świrujesz, to oni myślą, że ty po prostu słaby jesteś, że ty nie umiesz.
Anybody who's trying to push you to do anything, if they're actually trying to push you, they're not to be trusted.
Jeżeli ktoś ciebie do czegoś nakłania, to nie możesz mu ufać.
If they can't formulate their doctrine as an invitation,
Jeżeli nie potrafią swojej doktryny sformułować w postaci dobrowolnego zaproszenia,
a voluntary invitation, at minimum they're incompetent.
przynajmniej są niekompetentni, a prawdopodobnie
Probably they're psychopathic and tyrannical.
psychopatyczni i tyraniczni.
Frauen, Frauen, Frauen.
No i patrzcie, głupi, głupszy BAERBOCK. Tu jest napisane, zostaw, znaczy ręce precz od polityki i idź lepiej czyścić kible. No to jest takie, nie wiem, te teksty są, mówię wam znowu taki jakiś pięćdziesięcioletni Niemiec to napisał na pewno, ale zobaczymy, co nagada.
Und ich glaube, die Bevölkerung ist da ein bisschen anders gepolt als vielleicht manchmal auch
Ludzie czy lud czasami ma inny pogląd niż
Meinungsinstitute oder die Öffentlichkeit.
opinia publiczna czy instytuty badania opinii publicznej. Zobacz.
Was ich vorhin gesagt habe, was ich erlebe,
Aber das ist doch das Gleiche. Die
Widzicie ten moment przestraszenia taki? To pani mówi, ale przecież to jest to samo.
Bevölkerung und die äh, öffentliche Meinung.
Jakby lud i opinia publiczna to jest to samo. I <laughs> jej mina jest tu po prostu bezcenna, stary, bo to jest naprawdę mina małej... No tu widzicie, że to są czterolatki, stary. Spójrz na tą twarz, jakie ona miny robi. Jeszcze raz wam puszczę, jak one gadają bez mojego. Jak, jak się w ten moment, gdy ta baba się wtrąca, nie? Gdy mówi, że to jest to samo. Ona to jest taka happy.
Und die äh, öffentliche Meinung.
Die veröffentlichte Meinung ist manchmal was anderes.
Nein, nicht die veröffentlichte Meinung, das ist bestimmt noch mal was anderes.
Ja.
To jest w ogóle dziwne zagranie, bo ona mówi, że to jest przecież to samo, lud i opinia publiczna. A ona tak jakby mówi, opinia fe publiczna?
Veröffentlichte
<laughs>
Nein, nicht die veröffentlichte Meinung.
Meinung ist manchmal was anderes.
A ona wcale tak nie powiedziała, bo sprawdzałem, tamta mówi,
Öffentliche Meinung.
a ta ją poprawia jakby, jakby tamta źle powiedziała, rozumiecie?
Veröffentlichte Meinung.
Jakby ta BAERBOCK poprawia tamtą, chociaż tamta w ogóle nic źle nie powiedziała. Natomiast tamta w tym żółtym znowu mówi, to jest na pewno jeszcze coś innego, <laughs> ale no ona mówi, nie to co pani mówi, to jest jeszcze coś innego, ale opinia publiczna, która jest badana w reprezentatywnych badaniach, to już jest
Das ist bestimmt noch mal was anderes. In repräsentativen Umfragen, das ist schon die Bevölkerung.
pogląd ludzi, który jest badany w reprezentatywnych badaniach, to jest opinia publiczna. On mówi tak,
Ja, aber die Frage ist, wie ich eine Frage stelle.
ale pytanie jest, jak zadam pytanie. <laughs> To się udało, jest pięknie. No dobra, to jest troszkę lepsze. Tam się fragmencik powtarza z poprzedniego, ale niewiele, bo to jest tylko minutka. A tu jest jeszcze raz o tej migracji. Ten gościu więc do niej mówi, znaczy zacznie, najpierw ona pieprzy, nie? Posłuchajcie, co ona pieprzy.
Dass wir sehr darauf schauen müssen, in der Fläche präsent zu sein.
Ona mówi, że on, oni muszą bardzo na to patrzeć, żeby być obecni w jakiejś płaszczyźnie, prowadzić debaty.
Nur die großen Demos in Berlin,
Nie tylko te duże demonstracje w Berlinie.
sondern da, wo es wichtig ist.
Was ist das?
Und das Letzte ist dieser Punkt
Zobaczcie, jak ten gościu tutaj głową kręci.
Okay.
mit der Emotionalität.
A ostatni punkt to jest emocjonalność.
Wir dürfen ein emotionales Angebot nicht dem Rechtsextremen.
To jest po prostu, to, to są takie głupkie, oni po prostu, widzicie, to kręci głową. Mówią, że emocjonalnej oferty nie mogą pozostawić prawicowym partiom. Patrzcie jeszcze na jej wzrok, nie? Ona, ona wie, że ona bredzi głupoty, ale to jest po prostu jakby dla niej to wszystko, co się dzieje w rzeczywistości, jest nieistotne. Dla niej jest istotne tylko to, co się dzieje tu i teraz. Kto powie głośniej, kto lepiej, czy oni skumają, że ona nic nie wie, czy coś, czy ona jakoś tam wyjdzie. Dla niej to jest jak wyjść na taką salę, no coś w tym stylu. To jest taka dziewczynka na sali i wszyscy mają klaszczeć.
Und das Letzte ist dieser Punkt mit der Emotionalität.
Okay.
Wir dürfen ein emotionales Angebot nicht den Rechtsextremen überlassen.
Also, äh, Entschuldigung, Sie, Sie, Sie,
No teraz prowadzący mówi, przepraszam.
Sie argumentieren ausschließlich emotional.
Spójrz na tego gościa, on, on teraz tak patrzy, jak ten, co ten powie teraz na to, nie? Naprawdę go ciekawi, co ten teraz powie. A on mówi, przepraszam, ale pani argumentuje tylko emocjonalnie, psychologicznie. Proszę powiedzieć coś, co można uchwycić. Widzicie, już jej oczy są takie szkliste, nie? Taki strach, niepewność, nie? Takie, ale kamienna twarz. Wiecie, nie dość, że wygląd, to jeszcze totalnie się kompromituje swoją osobowością, nie?
Ampelkoalition wird so viel von Respekt gesprochen.
W pani koalicji w kolorach sygnalizacji świetlnej mówi się tyle o respekcie. Nie rozumie pani, że jest związek pomiędzy... Ona chyba już któryś raz musi słyszeć, że nie rozumie, że jest związek pomiędzy czymś a czymś. Mi się wydaje, że to jest generalnie problem u nich. Długoperspektywiczne planowanie i dostrzeganie jakby związków, ale to jest generalnie z tymi konsekwencjami, że oni nie potrafią rozpoznać konsekwencji własnych czynów jakby. Dlatego jak im zarzucasz coś, to oni jakby nie rozumieją tego związku ze Oni tylko rozumieją, że ty im zarzucasz, ale nie widzą tego związku. No a to już jest takie haja.
Am unteren Ende neunhundertzehntausend Sozialwohnungen fehlen.
To jest to samo. Czy nie widzi pani związku pomiędzy migracją na przykład, a tym, że na dole tego łańcucha dziewięćset tysięcy mieszkań socjalnych brakuje, że czynsz cały czas idzie do góry, że ceny domów są droższe i ceny mieszkań, że inflacja jest pędzona do góry, że szkoły już nie funkcjonują.
Dass Häuser steigen, das ist das nicht eine Form von Respektlosigkeit?
Czy to nie jest formą braku respektu, gdy się to po prostu tak odrzuca i powie, a to musimy troszeczkę więcej podyskutować, porozmawiać, podebatować.
Da müssen wir ein bisschen mehr reden, wir Debatten führen, da müssen wir zuhören, da müssen wir ein emotionales Angebot machen.
Musimy lepiej słuchać, musimy tam przedstawić emocjonalną ofertę.
Aber dass wir sehr
No, no fajnie jak gościu tak delikatnie, ale konkretnie zmasakrował lewoko.
Real, sowas im Arbeitsmarkt, man kann sagen, ein Matching-Problem. Also im geteilten Arbeitsmarkt, wir haben auf der einen Seite einen massiven Fachkräftemangel und auf der anderen Seite eine Gruppe, die ist nicht riesig, aber sie verfestigt sich von Menschen, die gar keinen Arbeitsplatz mehr finden. Jetzt muss man schauen, woraus besteht die zum großen Teil. Das sind
Tutaj moderator zarzuca jej, że ona nazywa wszystko rasistowskim, jeżeli ktoś, gdy ktoś do niej mówi, że niektóre rzeczy są jakby nie w porządku i powinniśmy je przenegocjować, to ona ich natychmiast nazywa rasistami i nie chce z nimi w ogóle rozmawiać.
Dann einfach als rassistisch irgendwie weggepackt und geächtet und damit bist du raus aus dem Diskurs. Hier ist
I w ten sposób uciekasz od debaty.
egal, welches Parteibuch ich habe, aber das geht so nicht weiter.
Do tych osób należą zieloni radni, którzy mówią, że nieważne jaką mam książeczkę partyjną, ale tak dalej być nie może. My, my po prostu nie damy rady.
Verstehen Sie nicht, dass es einen Zusammenhang gibt?
Widzicie, oni właśnie nie rozumieją tych związków. On się jej pyta, nie, nie widzi pani, że istnieje związek pomiędzy nieregularną migracją, najwyraźniej niekierowaną, i faktem, że na końcu brakuje prawie milion mieszkań socjalnych. Dlaczego socjalnych? Dlaczego ci ludzie nie mogą iść do roboty? Rozumiecie to myślenie? Oni, oni postrzegają obcokrajowców, w ogóle nie widzą, że to są ludzie, którzy powinni pracować i samemu za mieszkanie płacić. I mieszkanie mogliby kupić albo wynająć na rynku prywatnym. Dlaczego nawet on mówi, wiecie, z taką oczywistością, że w Niemczech brakuje prawie miliona mieszkań? W mojej opinii to, że Polacy tak lubią się budować, to jest po prostu błogosławieństwo dla Polski. A tam w Niemczech wszyscy wynajmują, wynajmują. Budową zajęły się, wiecie, państwo albo jacyś inwestorzy, którzy muszą mieć jakieś po- powiązania z państwem i to wszystko nie wypaliło. W Niemczech zawsze była zła sytuacja mieszkaniowa.
Der Erfolg der A F D hat nichts mit der A F D zu tun.
On jej dalej mówi, że sukces tej, wiecie, prawicowej partii, która teraz wchodzi, A F D, nie jest sukcesem A F D. To znaczy ten sukces pochodzi przede wszystkim od tego, że wy lądujecie jedną plajtę po drugiej. Nie pani osobiście, jakieś spojrzenie, nie? Nie, że pani osobiście, no ale wy zieloni ogólnie, nie?
Dass wir zukünftig noch Stahl in Deutschland, in Europa produzieren. Und das wird nur funktionieren, wenn es grüner Stahl ist.
Oni muszą się zatroszczyć o to, aby stal w przyszłości była produkowana w Europie. A to pójdzie tylko wtedy, gdy to będzie zielona stal. Ten Werner Sinn to jest taki, zaraz zauważyłem, taki dziwny trochę z bródką. On jest taki dosyć rzeczowy, ale z nim się też wielu nie zgadza, tak? Ale myślę, że tam od Korwina Mentzena to by się z nim raczej zgadzali, tak nie wiem, w siedemdziesięciu procentach. On chyba taki całkiem wolnorynkowcem nie jest. Nie słuchałem go, on mnie jakoś tak wkurzał. Takiego innego. Warto bardziej posłuchać Senf, profesor Senf krytykuje system monetarny.
Deswegen müssen wir umsteigen, die Stahlwerke klimaneutral zu bekommen.
Dlatego muszą się prze... Patrzcie, ten... Te, te... Widzicie, tutaj widać, że ona w ogóle nie wie, co mówi i ona tylko patrzy, czy... Bo to siedzi profesor taki kultowy, on jest znany od wielu, wielu dekad. Chociaż widać tylko pół twarzy, tu widać na, naprawdę idealnie. Czy on widzi, że ja nie wiem, o czym ja gadam? <laughs>
Die Stahlwerke klimaneutral zu bekommen. Den,
Dlatego huty stali muszą zostać zrobione neutralne dla klimatu.
damit wir unsere Stahlwerke hier in Deutschland umbauen können.
Ja, und Sie sind dafür.
Und ja, ich bin dafür.
Das kann doch wohl nicht wahr sein.
No musimy zrobić jakiś Green Deal, a gość tylko mówi, i pani jest za tym. Ona mówi tak.
Das kann doch wohl nicht wahr sein.
Bin dafür. Ich
To nie może być prawda. Coś w stylu, że w gospodarce rynkowej nie można sterować nogami.
Einmal ganz kurz.
bitte, können Sie doch bitte mich mal ausreden lassen.
Na ja, gut, aber das ist so schrecklich.
Das
Ona mówi, proszę dać mi dokończyć. A on mówi, ale, ale to jest tak straszne. Coś tam gadała, nie słyszałem dokładnie. A on mówi do niej tak, więc
unserer Marktwirtschaft.
Als grüne Politikerin wissen, was die zukünftigen Märkte sind.
i pani jako zielona polityk wie, jakie będą rynki w przyszłości.
Wissen, wie man die Industriestruktur...
Pani wie, jak strukturę przemysłu w taki sposób zmienić, aby powstało możliwie dużo miejsc pracy i wysoka efektywność.
Sorry, das wissen Sie gar nicht.
I on mówi, sorry, ale tego pani w ogóle nie wie.
Anmaßung von Wissen, nicht persönlich, aber
To jest taka uzurpacja wiedzy.
Aber ich rede doch mit den Industrievertretern in dem Bereich.
die, das können nur die Firmen selber entscheiden.
Ona mówi, ale ja przecież ja rozmawiam z firmami. Ale mówi, no to firmy muszą same decydować. Ta jest. Także widzicie, nie tylko w Polsce mamy takie żukowskie. I ja wam powiem, że jak wy się denerwujecie na tych ludzi, to wam to odbiera energię. Wy nie macie później ochoty zrobić coś, co wcześniej chcieliście. Dlatego nie możecie się denerwować. Oni tego chcą. Im jest obojętne, czy się z nich śmiejecie, czy tam wyzywacie. Ważne, że o nich myślicie. Tu jakaś szwajcarska rozgłośnia donosi szczerze o Baerbocku.
Da werden nur genehme Fragen gestellt.
A, tylko mówią o wywiadzie, że to taki wywiad przysługowy zrobili. A poczekajcie.
Baerbock sprach von einer Reise nach Maulbronn.
No, podob- <laughs> czyli ten Szwajcar mówi, że w tym wywiadzie Baerbock mówiła o podróży do Maulborn.
Meint war die australische Metropole Melbourne.
A na myśli miała australijską metropolię Melbourne.
Wandt fragt, mit welchem Verkehrsmittel sind Sie hier zum Sommerinterview und nach selbst angereist?
Ja sobie obejrzałem ten wywiad, mógłbym wam w sumie puścić. Ona jest tak niezdarna, ona zaczyna coś mówić najpierw, że plamy potu ma na bluzie.
Mit dem Taxi von um die Ecke. Eigentlich wollte ich zu Fuß gehen, aber habe ich festgestellt, dass das lauter Schweißflecken heute auf mein T-Shirt gemacht hätte.
A on mówi, że my tego nie widzimy.
Davon sehen wir gar nichts. Florian Schadwinkel ist der Nächste.
A ona coś tam się zamyśliła, on coś dalej gada, a ona mówi, sorry, ja jeszcze byłam przy tych plamach od potu <laughs> myślami.
Welche Ministerposten würden die Grünen im Falle der Regierungsbeteiligung in der nächsten Legislaturperiode fordern?
Jetzt müssen wir nochmal wiederholen, ich war noch bei den Schweißflecken.
Kein Problem, ja.
<laughs>
Patrzcie, to jest pani, tak jak z akcentu ja bym powiedział, że to jest ze wschodnich Niemiec, ale nie jestem pewien, bo tam, bo ja tak aż nie jeździłem po Niemczech, żebym znał różne akcenty. Patrzcie, jak właśnie, jak głupio w Niemczech jest, spójrzcie na to, nawet nie na tych ludzi, tylko jak oni są po prostu, mają naprawdę głupi zarząd w tym kraju. Tak wszystko u nich jest tak jakieś głupie, głupio zrobione, że niby fajny zamysł, ale to jest tak niedoszczelnione ze wszystkich stron, że, że to się od razu po prostu idzie nie w tą stronę, w którą powinno być. A co ona gada?
Guck dir mich an. Ich habe vierzig
Spójrzcie na mnie, ja pracowałam czterdzieści lat, czterdzieści lat wpłacałam.
keinen Cent, weil mein Mann.
Nie dostaję ani centa, bo mój mąż dostaje pięć euro za dużo renty.
Was ist denn das für eine Scheiße?
Co to za gówno?
Ich bin zum Arbeitsamt, habe mich mit meinem Rat.
Poszłam do urzędu pracy, rozmawiałam z tym gostkiem i do niego powiedziała tak: następnym razem przyjdę. Posłuchajcie, ona naśladuje tutaj obcokrajowca, nie?
Keine Papiere, nichts verstehe.
<laughs> Nie ma papieru, nikt nie rozumie. To wtedy on do mnie powie, pełny program. Gdzie my tu kurwa żyjemy?
Wo leben wir hier?
Gdzie żyjemy? No i coś, że koniec, że z tym musi być koniec. Czy coś. On mówi coś, że renta nie, nie działa, a on, ona mówi, że ta renta też nie będzie działać, jak my ich wszystkich tutaj pozostawimy. Także on, Niemcy normalnie żądają wyrzucenia.
Zahlen doch nichts ein, keinen Cent.
Wir haben eingezahlt, gehen leer
Oni tutaj nic nie wpłacili, ani centa. My wpłacaliśmy całe życie i wychodzimy z pustymi łapami?
aus und sie kriegen unser Geld. Hallo.
A oni dostają nasze pieniądze? Halo?
Ich habe vierzig Jahre hier gearbeitet.
czterdzieści lat pracowałam? Problem jest taki, że to nie są fachowcy, <laughs> co tu przyjeżdżają.
Na gut, manche sind Küchenkräfte, bringen ihre eigenen
<laughs> O, to jest dowcipek. Idzie, uwaga. Niektórzy są dobrą pomocą kuchenną, przybywają z własnymi nożami.
Messer mit. Ja, das ist,
<laughs> Rozumiesz, co mam na myśli? Tu nie przyjeżdżają fachowcy, to jest bardzo malutka liczba. A gościu mówi, no ale my potrzebujemy ludzi, po pierwsze.
es sind genug Leute da.
Mamy wystarczająco ludzi, siedzą w domach i są bezrobotni, bo mają inny pogląd niż państwo, tak jak ja. Zobaczcie, to jest wahacz chyba? W, te, w nowej Tesli to jest.
Bei einem Modell Y aus der Giga Berlin tausendachthundert Kilometer.
tysiąc osiemset kilometrów. Chcieli tam coś wybudować, Federbein. <laughs> On powinien sprężynować, tak jak tu na końcu, w tym drugim. O tak.
Nämlich hoch und runter, wie ich will.
No mówi, coś takiego nie może się zdarzyć przy nowym samochodzie, a już w ogóle nie może się zdarzyć przy części od podwozia, nie? Także to macie. To, i to jest samochód z niemieckiej Gigawerk, zauważa chyba. Wenn Dummheit i narcyzm na siebie trafią. BAERBOCK. Widzicie, także nie jestem jedyny, który tłumaczy to wszystko narcyzmem. Generalnie podobno w Europie nie ma w ogóle, nie uznaje się zaburzenia narcystycznego, tylko generalnie zaburzenia osobowości. To w Ameryce dzielą to na te narcyzmy i to. No tu mówi, że ona reprezentuje osiemdziesiąt cztery miliony ludzi, no to Niemców jest tyle.
Ich repräsentiere vierundachtzig Millionen Menschen in der ganzen Vielfalt.
Euch haben sie so ins Gehirn geschissen.
Polityka zagraniczna to nie polega na tym, że się dwóch ministrów spotyka, tylko na tym, że ona reprezentuje osiemdziesiąt cztery miliony ludzi. A ten pan później mówi, że wam chyba ktoś do głowy nasrał.
Hat Strafanzeige.
Właśnie, czy ja już mówiłem o tej dziewczynce? Jeśli jeszcze nie mówiłem, to krótko przypomnę.
Polizeiabführung eines sechzehnjährigen Mädchens aus der Schulklasse in Mecklenburg-Vorpommern entwickelt sich zu einem Politikskandal.
Ostatnio kilka dni temu do szkoły jakiejś weszło trzech policjantów do dziewczynki, jakiejś tam piętnastoletniej chyba, żeby ją zabrać, bo na mediach społecznościowych opublikowała jakiś filmik ze szlumpfami, który był tam jakąś reklamą dla A F D, bo oni się reklamują na niebiesko, A F D to jest ta partia prawicowa, która teraz w wyborach ma bardzo wysokie szanse. No i Beatrix von Storch, to jest członek Bundestagu, to chyba właśnie od A F D, złożyła zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa do chyba na tego Jan Dirk Zimmermann. To jest chyba ten dyrektor tej szkoły. Gdzieś mam tu filmik, gdzie są zdjęcia i tej dziewczynki, i tego dyrektora. I jeszcze mam tutaj na samym końcu ostatnią wypowiedź live tej dziewczynki. To nie wiem, czy to jest takie ważne, ona tam w jednym momencie po prostu mówi, że ona nie rozumie, że coś, co jest na TikToku i w mediach społecznościowych wszędzie, za jakiś filmik ze szlumpfami, rozumiecie, policja do niej przychodzi.
Auf TikTok ist ja alles voll mit TikToks, ne? Und dann, dass sie dafür in die Schule kommen und mich so bloßstellen, sage ich jetzt mal, ne? Konnte ich mir nicht erklären.
I jak rozmawiała z policjantami, się tłumaczyła, to podobno dyrektor tylko wywijał oczami, nie? Że Jezu, jak ona głupia jest, czy coś. No i teraz właśnie, jak mówię, jedna pani z A F D wytoczyła temu dyrektorowi szkoły. Tak widać, że Niemcy są bardzo oburzeni tym faktem, wiecie, wiecie tak bar- bardziej niż innymi, które w mojej opinii mogłyby być ważniejsze. Tak jakby... No mi to troszeczkę przypomina tą białą różę. Ostatnio się pytałem właśnie ChatGPT, jak się przygotowywałem tutaj do tego filmu. W pewnym sensie, patrzcie,
Sie werfen uns Hochverrat vor. Und jetzt wollen Sie, dass Es gibt nichts zu gestehen.
Geben Sie doch endlich.
Bitte sorgt euch nicht. Ich würde alles genauso wieder machen.
Tytuł tego filmu jest w ogóle, że to jest podrabiaczka życiorysu, bo ona coś ma fałszowany życiorys. Ktoś już widać, że z emocjami, bo tu u góry jest napisane, że pętla zaciąga się laleczko. To już jest takie laleczko, to jest tak. Myślę, że to jakiś pięćdziesięcioletni Niemiec ze sztucznymi zębami z A O K i z okularami z A O K napisał. I tutaj jest ona w swoim rodzinnym mieście Hanowerze. Nie, nie życzą. Persona non grata. Takie filmy są mało wartościowe, ponieważ można podłożyć każdy dźwięk, nie? Pod to. Wziąć jakikolwiek filmik i podłożyć jakikolwiek dźwięk. Widzieliście to? To jest Polska.
Grunt to mieć dobre hasło wyborcze i fajny plakat. Okręg czwarty, postaw na dwójkę. Maciej Klocek.
Dzieciak wiedział, jak wygląda świnka od małego.
Ja wiem tylko, jak wygląda świnka od kolan. Ja myślałem na początku, że to są deepfake'i, nie? A on to publikuje sam, słuchajcie, i nie dość, że na swoim oficjalnym kanale sam siebie pokazuje, jak idzie i jeszcze do tego muzyka jakaś tam, wiecie, od Andrew Tate, jakaś taka...
I guess we'll never know.
I on sam to publikuje, to, to, to jest nawet, jak to nawet taki przypał to jest.
Do Jasia napisał do mnie list taki serdeczny.
Musiał trochę furki pokazać i on jeździ Audikiem Allroad czarnym.
Będzie można.
Patrzcie, teraz widać, że to jest normalny pat. Weź tego teraz w białym muscle shircie z bebechem, wyobraź, w jeansach, bez marynarki, tylko taki, ale on ma oczy nie? Totalne. Zwłaszcza to, tu już ma tak, widzisz tu? The face? No to żeście głosowali, kur. No i brwi narcissistic full. Widzicie tu, jak idzie taki trójkąt? To jest często u tych. Pa, stary. To oko jest naprawdę strange. No wygląda jak skacowanego. To takie udawanie, nie? Że tak osobiście. To akurat on umie, nie? Że on tak gada, jakby wierzy się w to, jak tutaj, nie? Jak to takie to wygląda, takie, no takie genuine. Nie? Że taki tu rozpięty, taki zmęczony, podszedł do tego chłopczyka i tak z nim porozmawiał, jak facet z facetem albo coś tam. Czy trans facet, trans facet. A, i tu się w ogóle dzieją też troszeczkę eklaty, wiecie, bo nie wszystkim się podoba, że Niemcy wspierają tak bardzo to, co się dzieje znowu tam, na Bliskim.
Steinmeier.
Przyleciał rano do Doha i nikogo nie było. Przy opuszczaniu samolotu niemiecka delegacja stwierdziła, że emir Kataru, to w Katarze było, o, wiem już teraz,
Der Emir von Katar, Tamim bin Hamad.
nie mógł przyjść na ceremonię.
Bundespräsident wartete etwa dreißig Minuten.
Czekał pół godziny w ten sposób, patrzcie. No, mała wstawka spontaniczna. Zgadnijcie, co się stanie, jak nacisnę teraz literkę F wbiję. Patrz. <laughs> Klikamy. I chcę, to wam chcę coś pokazać, bo już dzisiaj na tym byłem.
Konnte bei unseren Bemühungen, den hohen Standard unseres öffentlichen Lebens aufrechtzuerhalten.
Tu, patrzcie. Jak myślicie, co będzie, jak ja tutaj najadę? Tak troszeczkę wcześniej zrobię, co?
Da nicht nur für Deutschland, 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 für Deutschland.
Tu trzeba kliknąć.
Dann ist das das größte Kompliment, das ich mir vorstellen kann.
Volkspartei.
Muszę kończyć, żeby to jeszcze dzisiaj jakoś opublikować. A jeszcze przede mną trochę roboty. Także to na razie tyle, daj łapkę w górę, subskrybuj i do zo.
Danke.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.